Myślę, że życie trochę przypomina ogród. Ja w swoim ogrodzie miałem już śnieżno-białe zawilce, które znikały tak szybko, jak się pojawiały. Jaskrawo-czerwone tulipany, piękne przez chwilę, zanim nie spaliły ich pierwsze promienie wiosennego słońca. Wszystko zmieniło się, gdy sprowadziłem do swojego ogrodu piwonie. Te cudowne rośliny w dalekiej Azji, swojej ojczyźnie, symbolizują szczęście i pomyślność. W moim ogrodzie zadomowiły się dosyć szybko. Ich pełne, ciężkie jak gdyby od niebiańskiej woni kwiaty sprawiły, że wszystko wokół pojaśniało. Trawa była bardziej zielona, a niebo, choć to przecież niemożliwe, stało się bardziej błękitne. Na nowo usłyszałem śpiew ptaków i poczułem na skórze promienie słońca. Pielęgnowałem więc ten skarb i dłonie moje stawały się delikatniejsze, jakby udzieliła im się aksamitność tysięcy płatków. Na początku doglądałem piwonii ostrożnie. Teraz robię to już pewnie, ale nadal z niekończącym się zachwytem i ogromnym szacunkiem. Kwiaty odmieniły nie ogród, ale jego właściciela. Niech te cudowne piwonie będą naszą miłością, o którą troszczymy się każdego dnia. Ja chcę być dla ciebie porannym promykiem słońca. Ty bądź dla mnie letnim wiaterkiem w ciepły dzień. Ja będę delikatną rosą o poranku. Ty będziesz dźwięcznym śpiewem ptaków. Niech piwonie kwitną i rosną w stronę słońca, mocne uczuciem, które nas połączyło. Chcę codziennie widzieć radosne iskierki w twoich oczach, śmiać się z tobą, zasypiać i budzić się obok ciebie. Niech nasza miłość rozkwita na nowo każdego ranka. Dziękuję za to, że jesteś.